Cześć. Już od dawna zbierałem się do tego, by zrobić to wideo i wreszcie postanowiłem chęci zamienić na czyny. Witam Was zatem w odcinku Biblioteczki Małej Wsi, w którym postaram się Wam nieco opowiedzieć o mojej ulubionej mechanice, czyli Shadow of the Demon Lord. By nie przedłużać, zaczynamy. Shadow of the Demon Lord to gra RPG wydana w 2015 roku, po tym jak na Kickstarterze zebrała około 140 tysięcy dolarów. Autorem jest Robert J. Schwalb, który stworzył m.in. Pieśń Lodu i Ognia, pracował przy drugiej edycji Warhammera czy trzeciej, czwartej i piątej edycji D&D oraz rzeszy dodatków do wszystkich tych systemów. Warto zapamiętać te tytuły, ponieważ Demon Lord zdaje się wyciągać najlepsze z tych RPGów, by zamknąć się w około 270-stronicowym tomiszczu pełnym groteski, grozy i zachęty do wspólnej zabawy. Z tego wstępu możecie domyślić się, że zawartość podręcznika przeznaczona będzie dla osób dorosłych. W środku znajdziemy sporo ilustracji z motywem nagości czy bezkompromisowej brutalności. Mamy tu również zaklęcia doprowadzające do wydłubania sobie oczu czy utracenia narządów rozrodczych. Mało? To co powiecie na to, że wasza postać mogła być przez kilka ostatnich lat seksualnym niewolnikiem czarownicy i posiadać w plecaku zmumifikowanego niziołka? Klimat Shadow of the Demon Lord przemieszany jest groteską i grozą. I taki ma być, ponieważ metaplot tej gry jest następujący. Cywilizacja, jaką znamy, staje w płomieniach, a przez świat przetacza się fala zepsucia. Nadchodzi pan demonów, który pożre ten świat. Jest tuż za rogiem i nic go nie powstrzyma. Jedyne, co mogą zrobić bohaterowie, to opóźnienie nieuniknionego. Jak widzicie, perspektywy na przyszłość są raczej marne, ale nie zmienia to faktu, że gra jest moim zdaniem świetna. Ale idźmy po kolei i zacznijmy od fizycznego wykonania. Już wcześniej wspomniałem, że podręcznik ma lekko ponad 270 stron i wydany jest w twardej oprawie w formacie A4. Mój egzemplarz jest bardzo, ale to bardzo wysłużony i to najbardziej zaniedbana książka w mojej kolekcji. Przeżyła naprawdę wiele i choć powinna się już obrócić w pył, to jakimś cudem trzyma się i żadna kartka z niej jeszcze nie wypadła. Świadczy to o tym, że mamy tu do czynienia z naprawdę solidną robotą. Kartki są grube, papier kredowy. W środku widzimy dwukolumnowy layout z czytelną czcionką, dobrze odbijającą się od koloru strony. Jeśli chodzi o ilustracje, znajdziemy ich tutaj sporo i muszę przyznać, że są bardzo różne. W niektórych z nich widać, jakby budżet na obrazki był niewielki, ale im głębiej w podręcznik, tym ilustracje stają się lepsze i mroczniejsze. Warto zaznaczyć, że w środku możemy znaleźć arty, które przedstawiać będą nagość, gore, seksualność, a nawet przemoc na nieletnich. Jeżeli kogoś ruszają takie rzeczy, to nie bierzcie się za tę grę, ponieważ nie spodoba się wam to, co możecie zobaczyć w środku. Na tym zakończmy przedstawienie fizyczne podręcznika i przejdźmy do tego, co znajdziemy w środku. Pierwszy rozdział dotyczy tworzenia postaci. W Shadow of the Demon Lord gracze zaczynają swoją przygodę postacią na poziomie zerowym. Utworzenie takiego śmiałka trwa kilka chwil i możemy posiłkować się całą masą losowych tabel na wiek, wygląd, tło. Przypomina to bardzo losowe tabele z Warhammera, tylko że tutaj, w Demon Lordzie, są one naprawdę fajne.
Poziom 0 oznacza, że jedyne co wybieramy, to rasa naszego śmiałka. Nie rzucamy na żadne statystyki, ponieważ każda z ras ma predefiniowane wyniki dla czterech podstawowych atrybutów: siła, zręczność, intelekt i wola. Pozostałe statystyki, takie jak percepcja, obrona czy punkty życia, wynikają z głównych atrybutów. Podręcznik oferuje nam rasy takie jak człowiek, krasnolud, goblin, ork, changeling czy clockwork, zwany przeze mnie mechanizmem. Po wybraniu rasy i spisaniu cyferek na karcie możemy zdecydować, czy chcemy korzystać z naprawdę fajnych tabel losowych, czy samemu wymyślić jakieś tło dla naszej postaci. Dla przykładu możemy wylosować, że nasz goblin lubi sobie sprawdzać palcami pracę jelit, bardzo brudząc przy tym wokół. Pamiętam, że jeden z graczy na mojej sesji wylosował, że jego 16-letni ork spłodził 7 dzieci i niestety żadne nie przeżyło. No dobra, po losowaniu cech i tła przychodzi czas na profesję. Uwaga! Demon Lord nie ma systemu umiejętności i chwała mu za to. Wedle waszych preferencji na poziomie 0 losujecie lub wybieracie sobie dwie profesje, które pozwalają wam na zakres pewnych kompetencji. Możecie być piekarzem, drwalem, studentem prawa, klawiszem, prostytutką itd., itd. Profesja pozwala wam uzasadnić, dlaczego wasza postać może być w czymś kompetentna lub pozwolić na zdobycie jakichś informacji. Na przykład profesja strażnika miejskiego może być argumentem do tego, by wasz bohater miał wtyki w miejskiej policji lub pozwoli na odwiedzenie więźnia trzymanego pod kluczem. W ten oto sposób pozbywamy się całej listy umiejętności i rzucania na to, czy wasz kowal potrafi wykuć miecz. Gdy nasz zeropoziomowiec ma już profesję, rzucamy na jego bogactwo. Rzut 3K6 definiuje nam, jaki jest stan ekonomiczny naszej postaci i od razu mówi nam, jaki mamy ekwipunek. W ten oto sposób możemy wylosować absolutną biedę i być uzbrojonym w kijek i parę miedziaków lub zostać bogaczem z własnym strażnikiem przy boku. Opcji pośrednich jest oczywiście więcej i największe prawdopodobieństwo mają właśnie wyniki środkowe. Po tym jak poznaliśmy nasz stan posiadania, czas na najfajniejszy rzut przy tworzeniu postaci. Będziemy losować interesującą rzecz. To może być na przykład talia kart wróżebnych, reputacja kozaka, prawdziwe imię pomniejszego diabła, zaproszenie na bal maskowy, pozytywka grająca smutną melodię, pies z tendencją do agresji lub wielki kawałek węgla, który promieniuje złowrogością. To tylko kilka przykładów naprawdę odjechanych pozycji, które mogą sprawić, że dostaniemy coś dodatkowego, coś ekstra dla naszej postaci i dadzą nam dodatkowy bodziec inspiracji. Ostatnią ważną wzmianką w tej części podręcznika jest sposób zdobywania poziomów. Drodzy mistrzowie gry, punkty doświadczenia nie istnieją. Poziom zdobywa nie gracz, a cała drużyna. Poziomy zdobywane są, gdy drużyna ukończy jakiś znaczny segment kampanii, przygody albo jakąś linię fabularną. Dobra, to teraz mechanika. Jest ona bardzo prosta. Używamy tylko dwóch rodzajów kości, K20 i K6. Wszystkie testy na atrybut czy atak wykonujemy K20. Każdy rzut, z wyjątkiem ataków, ma w Shadow of the Demon Lord stopień trudności 10. Znaczy to tyle, że jeśli chcemy na przykład wyważyć drzwi i po rzucie kością, zsumowaniu modyfikatora i kary lub nagrody uzyskaliśmy tą dziesiątkę, udaje nam się. Rzuty na atak działają tak jak w D&D. Musimy osiągnąć lub przebić wartość obrony przeciwnika.
Dobra, teraz zasada kości kary i kości nagrody. Zdolności, czary czy nawet sytuacja mogą sprawić, że nasz rzut będzie miał kość nagrody lub kość kary. Idąc przykładem wyważenia. Jeśli przed sobą mamy stare i spróchniałe drzwi i ruszymy na nie z impetem, mistrz gry może dać nam kość nagrody do testu siły. Rzucamy wtedy K20 i K6 i sumujemy ten wynik. Jeśli mamy więcej niż jedną kość nagrody, to zawsze wybieramy najwyższy wynik spośród wszystkich K6 i to jego dodajemy do rzutu K20. Analogiczną sytuację mamy w przypadku kości kary. Gdy drzwi, które chcemy sforsować, są z litego drewna i wzmacniane metalem, mistrz gry może przydzielić nam kość kary do testu siły. Wtedy to rzucamy K20 i od wyniku odejmujemy wynik na K6. Jeśli mamy więcej niż jedną kość kary, odejmujemy tylko tę, która ma najwyższy wynik. Nie będzie niczym niezwykłym, jeśli z różnych źródeł będziemy mieć równocześnie kości kary i kości nagrody. W tej sytuacji neutralizują się one nawzajem, czyli jeśli mamy dwie kości nagrody i dwie kości kary, to rzucamy wtedy tylko K20, bo nagrody i kary się zneutralizowały. W sytuacji, gdy mamy dwie kości nagrody i cztery kości kary, rzut wykonamy z dwoma kośćmi kary. Być może z opisu brzmi to skomplikowanie, ale w rzeczywistości jest przeciwnie. Przyznam, że jestem zachwycony tą mechaniką, ponieważ łączy w sobie niesamowitą prostotę i jest przy tym bardzo szybka. Dodatkowo daje nam możliwość rzucania dużą ilością kostek, co na pewno podnosi współczynnik frajdy i emocji w wykonywaniu testów. Dalsza część to zasady. Proste manewry w walce i podstawowe zasady mechaniki, statusów zasięgu i kilka innych. Prawda jest taka, że jeżeli kiedykolwiek czytaliście Warhammera lub D&D, to od razu będziecie wiedzieli, czego możecie się tutaj spodziewać. Myślę, że warto jedynie nadmienić, że bardzo podoba mi się sposób regeneracji punktów życia. Po długim odpoczynku regenerujemy nie całość HP-ków, a jedynie 1/4 naszej wartości maksymalnych punktów życia. Dzięki temu bycie rannym nie sprawia, że musimy poddać się długotrwałej rekonwalescencji, ale jednocześnie nie leczymy się samoczynnie w ekspresowym tempie. Następny rozdział to ścieżki, jakie może obrać nasza postać. Otóż po awansie na poziom pierwszy mamy do wyboru cztery klasy: magik, kapłan, wojownik i łotrzyk. Nie mają one żadnych kryteriów wejściowych. Tak naprawdę żadna klasa w Shadow of the Demon Lord nie ma wymogów. Gdy uzyskamy trzeci poziom, wybieramy kolejną ścieżkę zwaną ekspercką. Tutaj mamy do wyboru już 16 klas i możemy wybrać, co tylko nam się podoba. W ten oto sposób nasz wojownik może zechcieć pójść dalej ścieżką druida lub kapłan może zechcieć specjalizować się jako złodziej. Każda mieszanka jest dozwolona, aby temu szaleństwu nie było końca. Na poziomie siódmym otrzymujemy 64 klasy mistrzowskie. Ta wolność w wyborze specjalizacji jest dla mnie strzałem w dziesiątkę. Z jednej strony mogę swobodnie iść klasycznymi ścieżkami, a z drugiej mogę kleić niesamowicie pokręcone buildy i próbować nowych wariantów. Uważam, że Schwalb świetnie to rozplanował, ponieważ proste i zrozumiałe opisy tego, co otrzymujemy z naszej ścieżki na danym poziomie, sprawiają, że rozwój postaci jest czytelny i satysfakcjonujący zarówno dla osób, które, tak jak ja, lubią posiedzieć w mechanice, oraz dla tych, które nie są nią specjalnie zainteresowane.
Okej, lecimy dalej i tutaj mamy ekwipunek. I tutaj bez specjalnych nowości. Uderza prostota i brak szczególnego rozwodzenia się nad tym, w jaki sposób działa dana część oręża czy też uzbrojenia. Oldschoolowców na pewno ucieszy fakt, że mamy tutaj opisane koszty wynajęcia najemników. Tak więc, jeśli nasza drużyna potrzebuje kogoś do noszenia pochodni po ciemnych zakamarkach lochów, znajdziemy tutaj koszt wynajęcia takiego kompana. Kolejna sekcja podręcznika to magia. Otrzymujemy dostęp do 30 tradycji magii, z których każda ma 11 zaklęć. Tradycje i czary są przeróżne, naprawdę. Mamy tutaj klasycznego firebola, możemy tworzyć magiczne granaty lub bazuki za pomocą czarów technomancji, możemy sprawić, że ktoś wyrwie sobie język, jeśli rzucimy na niego klątwę, lub użyć czaru o mojej ulubionej nazwie. Nienawistna defekacja. Ten czar może sprawić, że biedak pod jego wpływem zesra się na śmierć. Wydali z siebie wszystko, łącznie ze swoimi flakami. Mamy tu też tradycję pieśni, chaosu, czasu czy teleportacji. Jest tego od groma i co ważne, nie jest tak, że czary mają zastosowanie jedynie bojowe. Wiele z nich może nam pomóc w sytuacjach roleplayowych czy na przykład podczas łażenia po lochu. Okej, no to dotarliśmy do świata tej gry. Tak, Shadow of the Demon Lord ma własny setting i powiem wam, że to nie jest najlepszy setting. Uważam, że ma on kilka kapitalnych założeń, jak na przykład fakt, że elfy są rasą potężną, żyjącą we własnych stworzonych dla siebie mini wymiarach i są niesamowicie okrutni względem ludzi i wszystkiego, co żyje na świecie doczesnym. W sumie myślę, że to słowo bardzo dobrze charakteryzuje setting Demon Lorda. Okrucieństwo. Jest to na pewno coś, co udało się autorowi gry bardzo dobrze opisać. Elfy malują obrazy na płótnach z ludzkiej skóry, orkowie, którzy byli rasą niewolniczą, właśnie zrzucili okowy i przewalają się przez całe imperium ze swoim powstaniem, mordując kogo popadnie. Mamy tutaj konflikt starej wiary z nową, miasta trudniące się niewolnictwem i wiele innych miejsc, każde na swój sposób okrutne. Niestety, większość z tych miejsc trąci utartym schematem, ale z drugiej strony, po co komu szczegółowo opisany setting całego świata, skoro tego rodzaju rzeczy rzadko są przez nas wykorzystywane? Ja traktuję Demon Lordowe Imperium jako szablon do własnego świata. Tutaj wezmę parę założeń, to wywalę, tu wstawię coś swojego. Wydaje mi się, że takie było założenie Schwalba. Choć uważam, że jest to słabsza część podręcznika, nie przeszkadza mi to zbytnio, ponieważ tak naprawdę nigdy jej nie potrzebowałem. Te kilkanaście stron i zdań pozwoli za to w miarę świeżym osobom liznąć świata na tyle, by zacząć w nim swoją grę. W tym rozdziale dowiadujemy się również, kim jest Pan Demonów, zwany również Głodem w otchłani. Otóż jest to abstrakcyjny, przepotężny demon, który próbuje dostać się do naszego świata i go pożreć, tak jak to miało miejsce z innymi rzeczywistościami, które zostały przez niego unicestwione. Tytułowy cień Pana Demonów jest korupcją, która powoli sączy się do naszego świata, by kolejni kultyści, bestie i niegodziwcy dokonywali czynów strasznych, które umożliwią mu pożarcie naszej planety. Ocenę tego pozostawiam wam. Ja, jako wielki fan tej gry, nigdy nie użyłem cienia jako motywu swojej kampanii czy przygody, ale na pewno znajdą się tacy, którym pomysł się spodoba. Następna sekcja podręcznika to rozdział dla mistrza gry związany z prowadzeniem. Znajdziemy tutaj wszystko, czego spodziewacie się po takim rozdziale. Informacje na temat tego, kim jest prowadzący i jakie obowiązki do ciebie należą oraz jak nie być mistrzem gry dupkiem.
Dowiesz się, w jaki sposób prowadzić walkę, jak nagradzać bohaterów graczy. Dostaniemy tutaj kilka naprawdę fajnych, kilkuzdaniowych pomysłów na przygody. Jest tu spis kilku świetnych pułapek, które swobodnie możemy wrzucić na przykład do naszego lochu. Mamy tu również sekcję zaczarowanych przedmiotów. I teraz uwaga, bo to jest coś, co mi się osobiście bardzo podoba. Zaczarowany przedmiot jest często przedmiotem bez jakichkolwiek właściwości bojowych. Możemy albo go sobie stworzyć, wybierając wypisane tu właściwości, lub po prostu wylosować z tabelki. W ten oto sposób możemy wylosować szczotkę do włosów, która sprawi, że nasza postać nigdy się nie ubrudzi, albo czapkę, która sprawi, że poruszając się nie wydajemy żadnych dźwięków. Może to też być naszyjnik, który transformuje się na przykład w 3-metrową drabinę. Bardzo lubię to rozwiązanie, ponieważ stymuluje kreatywność przy wykorzystywaniu takich rzeczy. Na jednej z moich sesji gracze znaleźli miecz, który sprawiał, że zawsze wiedzieli, gdzie jest północ. Choć na początku byli z niego niezadowoleni i wręcz chcieli go wyrzucić, potem okazał się niesamowicie przydatny, gdy postanowili zastanowić się nad jego wykorzystaniem. Ostatnią i krótką sekcją w rozdziale dla mistrza gry są relikwie, które moglibyśmy w sumie nazwać artefaktami. Jest to coś, czemu byłoby najbliżej do dedekowych magicznych przedmiotów dających bonusy mechaniczne. Są one jednak bardzo rzadkie i często obarczone jakąś klątwą lub są po prostu świadomymi przedmiotami z własną agendą. Tutaj po raz kolejny nasuwa mi się słowo okrucieństwo, ponieważ takie zazwyczaj bywają relikwie. Miejcie na uwadze, że to potężne przedmioty i sam autor zaznacza, że drużyna 10-poziomowych postaci nie powinna mieć więcej niż 3 takie przedmioty. Na końcu podręcznika znajdziemy bestiariusz i powiem wam, że ten bestiariusz jest kapitalny. Sposób, w jaki Shadow of the Demon Lord opisuje potwory, jest mieszanką prostoty OSR-u, świetnie przemyślanych unikatowych zdolności z czwartej edycji D&D oraz bardzo dobrego opisu niczym w Warhammerze. Gdy popatrzycie na stat bloki, mają one kilka cyferek, a reszta to często rewelacyjne specjalne umiejętności potwora, co czyni każdego przeciwnika ciekawym i innym. Jeśli chodzi o to, jakie potwory znajdziemy w środku, to mamy naprawdę sporo opcji. Amfisbeny, gorgony, katoblepasy, czarownice, bargesty, zwierzoludzie, demony, czerwone czepce, leszy i wiele innych okazów z naprawdę różnych klimatów. Znajdziemy tu nawet stalowy mackowy konstrukt strzelający laserami. Kolejną przydatną rzeczą jest lista statystyk dla potencjalnych NPC-ów, jak na przykład kultysta, bandyta, mieszczuch, najemnik czy złodziej. Mamy również możliwość rozbudowania potwora o dodatkowe zdolności, magię czy ekwipunek. Cała ta mechanika jest bardzo prosta i widać, że Schwalb czerpał tutaj garściami z modułowości czwartej edycji D&D, która swoją drogą ma moim zdaniem najlepszy system budowania i kustomizacji potworów ze wszystkich RPG-ów, z którymi miałem do czynienia. Zaznaczam, że każdy potwór jest bardzo silny, a Demon Lord jest systemem wysoce śmiertelnym. Może wam się wydawać czasem, że niektóre umiejętności graczy są zbyt silne, ale z drugiej strony potwory posiadają co najmniej tak samo destrukcyjne zdolności. Co do samej walki, to mogę jeszcze tylko powiedzieć, że jest ona bardzo szybka i płynna. Rozegrałem na tej mechanice wiele potyczek, bardzo to sobie chwalę i polecam każdemu.
No dobra, trzeba by zmierzać ku końcowi, bo wideo się wydłuża. Podsumowując jednym zdaniem, jestem wielkim fanem tego systemu. Uważam, że jest idealną mieszanką prostoty i mechaniki, która pozwala na satysfakcję z jej używania. Klimat jest ciężki, śmiertelność wysoka, a gra bardzo płynna. Jeśli nie przeszkadza wam niemalże brak świata, to nie zastanawiajcie się i kupujcie ten system. Shadow of the Demon Lord ma bardzo bogatą linię wydawniczą z bardzo dużą ilością rewelacyjnych dodatków opisujących swój setting. Oczywiście nie wszystkie pozycje są udane, ale to już jest temat na inny odcinek. Chciałem zacząć nieco opowiadać wam o tych dodatkach, które posiadam, ale czułem, że bez wprowadzenia systemowego to po prostu nie będzie miało sensu. Jeśli macie jakiekolwiek pytania o Demon Lorda, to wrzucajcie je w komentarzach pod wideo. Na pewno na każde odpowiem. Sam podręcznik możecie kupić w fizycznej formie na DriveThruRPG, w sklepie Roberta J. Schwalba i na Amazonie. Ale uwaga, za Pay What You Want, czyli zapłać ile chcesz, możecie pobrać PDF zestawu startowego, który zawiera pierwsze 57 stron podręcznika i pozwoli Wam na stworzenie postaci poziomu zerowego oraz zapoznanie się z całą mechaniką tej gry. Gorąco polecam, by pobrać. Link będzie w opisie wideo. Ok, kończymy. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku i czy udało mi się Was zachęcić do sprawdzenia Shadow of the Demon Lord. Pamiętajcie, by udostępniać wideo, by dać łapkę w górę, jeśli się podobało, lub łapkę w dół, jeśli się nie podobało. Tymczasem, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się. Cześć!